Dziękuję, panie przewodniczący. Wysoka Komisjo, bardzo serdecznie dziękuję za ten wniosek. Oczywiście mam nadzieję, że go przegłosujemy. Ja oczywiście uważam, że podkomisja jest właśnie tym miejscem, że jeżeli są jakiekolwiek wątpliwości, żeby rozstrzygnąć kilkunastoletni spór o to, czy w Polsce powinno być prawo koncernowe, czy nie, to właśnie czynimy to. No oczywiście nie chciałbym być nieuprzejmy do szanownej pani marszałek, ale sama debata w pierwszym czytaniu wykazała, że pani marszałek kompletnie nie zna tego projektu. Podstawowym pani zarzutem było to, że polecenia wiążące nie są pisemne, co jest expressis verbis wpisane akurat w tej nowelizacji. Więc ja naprawdę zachęcam do tego, żeby się nie czytać jedno wyrwane z kontekstu zdanie, bo znamy tę opinię, tylko pochylić się nad tą materią, nad którą pochyliło się 60 ekspertów spoza polityki. Nie wiem, co tak bardzo uwiera państwa w tym projekcie. Bronią państwo pewnego modelu, z którym chcemy skończyć, czyli modelu tak zwanej szarości, w której to kancelarie prawnicze łupią między innymi spółki Skarbu Państwa i inne holdingi przez opracowywanie różnych właśnie takich konstrukcji prawnych, które są quasi pomysłami na zarządzanie korporacjami, a my chcemy wprowadzić zero-jedynkowe rozwiązania transparentne, jawne dla polskiego biznesu, aby zachęcać do realizowania przez grupy spółek wspólnych strategii biznesowej. To, że Platformie Obywatelskiej to się nie podoba, mam nadzieję, że w takiej pracy merytorycznej w podkomisji wszelkiego rodzaju wątpliwości wyjaśnimy. To po pierwsze. A po drugie, szanowna pani, sama mi pani na ostatnim naszym posiedzeniu deklarowała, że macie konkretne uwagi merytoryczne i konkretne rozwiązania. Jesteśmy tutaj na dyskusji otwarci, tak samo jak i w czasie konsultacji przyjęliśmy bardzo dużo uwag merytorycznych. Jeżeli macie jakieś uwagi, to je oczywiście zgłoście. Po to jest właśnie dyskusja w komisjach, żeby szukać najlepszego rozwiązania. Dziękuję.